No jedziesz.
Jakie ładne chłopaki po wojnie urosły.
A będę...
Dumni, szumni i prości jak puszczańskie sosny. Alleluja i do przodu!
A mogę to na YouTube wyrzucić? Tak żeby cała Polska cię widziała?
Możesz!
Mogę?
Możesz.
To krzycz, jebać policję.
Przepraszam.
Jebać policję.
Tak?
No, krzycz do kamery.
Mamy tradycję jebać policję!
A, tak trzymać! To nam się podoba.
Jeszcze raz. HWDP.
Nie? Drugi raz to za dużo.
Dwa razy to za dużo, niezdrowo, nie?
O.
No.
Nic dwa razy się nie zdarza! Nic dwa razy się nie zdarza! Nic dwa razy się nie zdarza!
I jebać policję teraz.
Nie?
A ty lubisz być kamerowana?
Lubię! A nagraj mnie, puść.
Lubisz? No przecież cię nagrywam. Puścić ci?
No puść mnie, puść mi!
Puszczę ci.
Synu, puść mi!
Już poczekaj.